Pięknego.
Ale mam Rzyma wyje... Ale mam Rzyma! Ale początek roku, ale początek roku!
Czekaj, czekaj, no. No super.
Dzień dobry, kochani.
Dzień dobry.
Mamy Piotrusia i witajcie na vlogu Rafika. Dzisiaj, kurde, śmigamy do parku. Trzeba jakoś zacząć nowy rok, Piotruś, tak?
Tak jest. Znaleźć coś, coś fajnego.
Jak się uda coś fajnego, a nawet ja się będę cieszył z każdej monetki, a w ogóle cieszę się, że jestem z tobą, cieszę się, że idę w teren i że zaczynamy nowy rok dwa tysiące dwudziesty piąty razem na spokojnie, a za tydzień pewnie z chłopakami.
A jak... Właśnie.
Także co, lecim, szukamy i co znajdziemy, to nasze, prawda?
Tak jest.
A zdróweczko jak?
Dobrze, nie ma co narzekać.
I właśnie o to chodzi. Pieniędzy nazbieramy, zdrowia nikt nam nie ujmie, a sami sobie dodamy, jak polatamy.
A tego wam życzymy. I zdrowia, i pieniędzy.
Tak jest. Wszystkiego. I miłości. <laughs> I uśmiechu.
Tak jest.
<laughs> Nara.
Miłości dwadzieścia cztery na dobę.
Tak. <laughs> No ale coś tu jest metalowego, ładnego w środku.
dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, wiesz jak na...
O.
Co to jest?
No, wygrałeś na konkurs na pierwszą monetę.
Czy, czy to jest to ta wojenna? Tak.
Tak. Piotruś wygrał konkurs na pierwszą monetę cencika wojennego.
Jest. Pierwszy sygnał.
Pierwszy sygnał i moneta.
Cencik wojenny.
Pięknie.
Rok.
Gratulacje, Piotruś.
No, dzięki.
A ja taki oto jakiś skrawek. Patrzcie na to, napadł nas piesek tutaj. A w sumie dwa. Tak nas kurde wylizał. Tak nas wylizał, akurat mnie napadł, jak ja tu siedziałem nad dołkiem. Tu dołek. I zobaczcie, wypadło. O! <laughs> Hej, hej, hej! Hello, dzikusie! Dzikusie, jaki śliczny. I tu drugi. Normalnie łobuzerka taka, że <laughs> idą.
Całe okulary mi zama...
Dobra, no, ale wracając do sygnału, mamy jedno euro w końcu, także pierwsza moneta w tym roku i na bogato. A Piotrek ratuje okulary po spotkaniu z psem. <laughs>
No, pomazał mi tak.
I patrzcie, tutaj teraz jeszcze moneta jest w bryłce. Tu się pięknie odbiła. I chyba to będzie boratynka holenderska, a raczej na pewno. Tak jest. Daty nie odczytamy, ale jest druga moneta. Kochani, zaraz niedaleko tego pierwszego mamy drugiego cencika. No, jak są monety, jest przepięknie. I patrzcie, tak wychodzą same. Wbiłem szpadel, przerzuciłem. Jest jedno euro. Także jest pięknie.
Jest pięknie. dwa euro na starcie w nowy rok i dwa centy. A tu trening na kajatach. Także pięknie też spędzają dzień. Piotruś już gdzieś tam. Lecę. Po wykopaniu tak mogą wyskakiwać zawsze. dwadzieścia cencików. Piotr ma coś pięknego. Chyba polecę zaraz do niego. Także już jest euro dwa dwadzieścia. Pędzimy do Piotra. Piotr mnie tu goni. Kilometry do niego. Ale mówi, że ma srebro, więc lecim.
Pierdzionek.
Patrzcie, i już bez piździonka nie wracamy.
trzydzieści cztery sygnał. Myślę, że sreberko, nie? Nie wiem dokładnie.
I bez piździonka nie wraca.
Z serduszkiem pięknym.
Ale piękny.
Z pięknym serduszkiem.
I patrzcie na to, co tutaj Piotr wywalił.
Pandora. Pandora dziewięć dwa pięć. Ja.
dziewięć dwa pięć, zaraz się przełączamy na telefon, lepiej będzie widać. Widzicie tą mordę? Moja też zadowolona z jego szczęścia. I patrzcie na to. Patrzcie na to, co Piotr wam wy, tutaj wyłupał. Co Piotr wam tutaj wyłupał i pokazuje. Kochani, kłania się, no weź skup. Kłania się Pandora. Patrzcie na to, Pandora dziewięć dwa pięć. Ale zaczyna rok. Ale zaczyna rok.
Jest super. Oby tak dalej.
Gratulation. Oby tak dalej. Piękne gratulacje.
Czekamy na żółty kolor. <laughs> Macie? Ja.
Piotr, bransoletę mam. Idziemy zobaczyć do mojej bransolety, bo tu już wyskoczyła. Thank you very much.
Dankjewel.
Tu już wyskoczyła, patrzcie na to.
To ja minąłem ją.
Patrzcie na to.
To ja minąłem. A, ja pierniczę. Ty, ale widzisz?
Nie, ale to będzie bazar, nie?
Ale mi biła całkiem inaczej.
To będzie bazar, ale, ale nieważne, kurde, że bazar, ważne, że jest.
Bazar?
No na pewno bazar.
No miedziucha, no.
No miedziucha, widać. Ale jest bransoleta, jest pierwsza biżuteria tego roku.
Tak jest.
A, a Piotr, tak ci dam, bo nie będę ściągał.
I...
Kurde, mega.
No ale dobra.
Pierwsze dzisiaj, dlatego nagrywam. Tu już udeptuję dołek. Także pierwsza dziesiąteczka, dwie piąteczki, dwudziesteczka, dwie jedyneczki. Lecimy dalej. No i zobaczcie, jak pięknie czeka, nie? Dwudziesteczka, cyk.
Jest, jest. Mamy trzecią euróweczkę. Nie chcę was zanudzać każdą jakąś tam monetą, bo gdzieś tam od czasu do czasu coś ich wleci. Jest i biżu. Lecimy. Gdzie odbicie?
A odbicie, tak.
No.
To będzie pięć centów. Tak, pięć centów.
Tak. pięć centów Juliana.
Juliana siedem siedem, pozdrawiamy.
O, dziękuję za mój rocznik. <laughs> Pozdrawiamy siedem siedem. Pierwsza dzisiaj pięćdziesiąta, więc nagrywamy. Piękna, prawie jak nówka. I do przodu. I mamy pierwsze dzisiaj dwadzieścia pięć centów, dwadzieścia pięć centów Juliany. Pozdrawiamy Krzysia Lonego. siedem sześć. Być może jeszcze czyste giery, chyba też ten sam rocznik mi się zdaje. Ogólnie wszystkie siedem sześć. Tu mamy następny kąsek. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
No proszę.
Proszę bardzo. Jaka piękna nowiutka pięćdziesiąta.
Deusik to Deusik. Ja chyba też sobie uzbieram na Deuska.
To jest kosiarka, już wszyscy kupują Deusy.
No ale tego nie sprzedam.
No toż ja mam, ja mam już w sumie trzy.
Zo, zo... <laughs>
<laughs> I nie sprzedam żadnego.
Słuchaj, ja, ja ten swój cruisera od... Jaki był sygnał? No patrz, kurwa. O, jest. Nie, to zawleczka. Ale tu był, było ewidentnie od monety.
Tak, od monety odbite, nie?
Ewidentnie od monety był. A srebro, panie.
Kochani, patrzcie na moją znajdę. Już tu klękam.
Mogę?
Już tu klękam. Patrzcie na moją znajdę.
Mogę?
Proszę bardzo, Piotr, podejmij.
Ja myślę, że srebro. Bo po kolorze, po kolorze widzę.
Jeżeli tak zacznę, jeżeli tak zacznę nowy rok.
Stary, i to jest ten starszy gulden.
<laughs>
Ale żeś diabł. Stary. Patrz, z kim?
Ale piękny.
Z Wilemem drugim. Piękny. Już gramy.
Ja fantastycznie, fantastycznie.
Żeś dziabnął, panie.
Ale zaczynam rok.
Ale rok. Gdzie tu jest rok? Powiedz mi.
On będzie u góry.
U góry. tysiąc osiemset czterdziesty siódmy. Proszę.
Piotr, dziękuję za podjęcie.
To jest, to jest ta moneta.
<laughs>
Spójrzcie. Jaka piękna.
Patrzcie to. Patrzcie to. Jest, kochani. A przed chwilą Piotrowi gdzie gratulowałem i kurde życzyłem dalej takiego szczęścia.
Ale piękny sygnał.
Piękny sygnał, sygnał zamykający prawie skalę dziewięćdziesiąt cztery, ale wywaliłem guldena.
Pokaż mi, jaki jest. Daj dłoń.
Proszę bardzo. Ale wywaliłem srebrnego.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jakby równe.
No mi skalę zamykało.
Mi zamknęłoby na, yy, na kruzerze.
Patrzcie, tysiąc osiemset czterdziesty siódmy rok. Ale zaczynam.
Piękna moneta.
Ale zaczynam, jest.
Widzisz?
<laughs> Piotr, takie srebro, kurde, w postaci pięknego pierściona z serduchem wspaniałym. A moje serducho się raduje z powodu tej srebrnej monety. <laughs> Kochani, pięknie jest. Patrzcie tutaj teraz, kurde, Piotrusia.
Obok.
Obok, niedaleko obok mojego srebrnego starego guldena.
Zobaczymy, czy srebro, czy miedzionikiel.
Piotruś wykopuje.
Chyba miedzionikiel.
Pokazuj, pokazuj, bo wszyscy.
Rok sześć pięć, tak? Jest!
Pokaż.
trzy sześć osiem.
Dawaj, dawaj, kurwa, pokaż.
Kurwa, sześć osiem, miedzionikiel.
Przepraszamy za... wy- Ale sześć osiem, no.
No, szkoda.
Ach, to już jest miedzionikiel, niestety, ale Peter, to są emocje.
No.
To są emocje. Kurde, szkoda, że nie guldenik.
Szkoda, że sześć osiem.
sześćdziesiąty siódmy jeszcze mógłby być guldenikiem srebrnym, bo już wychodziły miedzionikle, ale też i srebrne, ale jest, kurde, petarda.
O, rok, rok. Jest, to jest najważniejsze.
I teraz tutaj kolejna boratynka holenderska. Pozdrawiamy zacny pięćdziesiąty dziewiąty rok, bo z takim rokiem wyszła. Kochani, co będzie tym razem? Kapsel.
dwadzieścia centów miałem.
Kapsla. Co chwilę coś wpada, kochani. Co chwilę coś wpada, śmieci wiadomo jak najwięcej. A teraz taka pierdóła głez. Ale metal kolorowy zabieramy. I znowu lecimy do Piotra.
Ale czy to, ale czy to srebro? No nie wiem. Zobaczymy.
Pokaż.
Jak się oczyści. Myślę, że tak.
Może być sreberko, no jak miałeś piękny sygnał. To jest zawieszka.
No, tak, tak. To jest zawieszka od bransoletki prawdopodobnie.
Tu ma, tu ma normalnie uszko. Kochani, patrzcie. Mam dzisiaj porażkę, jeżeli chodzi o to. Telefon źle podłączyłem, kamerkę źle podłączyłem, nie mam czym nagrywać. I teraz załączyłem telefon. Zobaczcie to.
Bransoletka. Łańcuszek.
Będzie chyba łańcuszek.
Srebro. Sreberko.
Nie chcę tego
Zerwać. Poczekaj delikatnie, delikatnie.
całkowicie urwać.
Ziemię weź rusz. To jest tu jeszcze coś tam w tym, wiesz? On jest tu poplątany.
Ach, jest, wyrwałem z korzenia. Wyrwałem z korzenia.
Dobra.
Trzymaj. Mam łańcuszek, kochani. Biżuteria wpada.
I teraz sprawdzamy, co to jest.
To są fanty piękne.
Ale myślę, że sreberko, wiesz?
Tu nie ma już nic. Obejrzymy to w domu. Naprawdę, kochani, na, zostawiam jeszcze telefonu na cośkolwiek lepszego i fanty, a to zobaczymy jeszcze w domu na podsumowaniu, czy będzie srebrny, czy nie.
No wygląda na srebro, wygląda na srebro, nie? Ale jak musisz rozwiązać.
Na razie, kochani, na razie.
No i Rafał, pokaż, co ty kopnąłeś.
Ja pierdzielę! Ale początek roku!
Zobacz, jaki Rzymek. Czekaj, może tak będzie lepiej.
Nie, czekaj, tu jest słoneczko, patrz.
Mhm, na słoneczko go.
Tu, chodź. Odrobinkę.
Jakiego Rzyma ma?
Patrzcie, jaki klocek, tu jest piękny. Czekaj, tu.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu.
Tu jest normalnie cesarz jest.
No jest, widać facjatę.
I patrzcie z drugiej strony.
Nie, Hadrian jakiś.
Patrzcie z drugiej strony.
No coś pięknego.
Ale mam Rzyma, wyje...
Mm.
Ale mam Rzyma. Ale początek roku, ale początek roku.
Czekaj, czekaj, no. No super. Bardzo ładne. No witam ja na podsumowaniu w domu już. Zaraz pokażę Wam, co znalazłem. Także zobaczycie to za momencik. A mam tak. Tu jest pięćdziesiąt pensów. Nie wiem, to jest, nie mogę doczytać jeszcze, ale z okresu przedwojennego podejrzewam. Tu jest baba na wózku, a z drugiej strony, a z drugiej strony, o, nie mogę wyzumować. Jest Ela, Elżbieta druga. I dlatego sądzę, że okres międzywoj-, przedwojenny, może zaraz powojenny, bo jest miedziane. A teraz są yy, yy, niklowe. Tutaj jest dwie marki, też czterdziesty dziewiąty rok. Też miedziane. Pierwszy raz widzę niemieckie dwie marki takie. Muszę oczyścić, wrzucić do czegoś. Tu jest lira turecka. Tutaj jest pięć franków belgijskich. Jakiś pierdółka, kolczyk dziecięcy. To myślałem, że to sreberko, ale okazało się, że gdzieś tu, gdzieś tam wychodzi jakaś miedziuszka od spodu chyba. No lekkie, lekkie jak na srebro. Dobrze, to będzie to. I teraz tak. Stary gulden, miedzionikiel.
pięć centów Juliana, jeden cent z okresu wojennego, z żarty, bo to taki metal był. Euraczy mamy dwa, cztery, sześć, osiem pięćdziesiąt, osiem pięćdziesiąt, dziesięć, jedenaście, jedenaście dwadzieścia. No i moim strzałem dnia to był ten pierścioneczek Pandory. O taki bardzo ładny, z czerwonym oczkiem, takim jak rubinek tutaj jest sygnowany. Nie wiem, nie wiem, o, jest Pandora S Silver dziewięć dwa pięć.
I kochani, szybkie podsumowanie pierwszego wypadu w Holandii. Naprawdę bardzo obfity. Jeżeli chodzi o euro, wyszło tego trzynaście sześćdziesiąt. Tutaj są stare monety, jednocentówki dwadzieścia pięć centów. Tu jest pięciocentóweczka i wpadł jeden gulden. No niestety nie mogłem nagrać, bo tak jak mówiłem, nie naładowałem telefonu, nie naładowałem kamerki. Do tego z biżuterii bazarkowa, jakaś miedziana bransoleta, bazarkowy piździonek, także pierwszy piździonek to są te piździonki, które zmieniają kolor. E, jakaś gwiazdeczka od psa, fanty, fanty wypadu. Fantem wypadu, przepiękny gulden, przepiękny gulden, tysiąc osiemset czterdziesty siódmy rok, tak jak widzicie, piękna moneta mi się trafiła. Srebrny łańcuszek, który widzieliście, i ten łańcuszek też zrobił mi dzień. No i tutaj dzięki Piotrowi, dzięki Piotrowi udało się nagrać odrobinę, bo Piotr też resztką telefonu nagrał. Widzicie, trafiłem go szpadlem. Trafiłem go szpadlem, niestety, ale to jest mój pierwszy Rzymek w tym roku. Taki. Tu proszę bardzo, tu widać, że tak powiem, postać z tej strony. Zobaczcie, jaki klocek. Normalnie klocek niesamowity. Niesamowity klocek. Na nagraniu troszeczkę lepiej widać, póki jeszcze jest mokry. Jeżeli uda mi się zrobić lepsze zdjęcie, to tam pewnie widzieliście już. No, piękny, piękny. Pozdrawiam Was, kochani. Nowych zapraszam do subskrypcji. Monet w sumie wyszło czterdzieści siedem. Wszystkich. Mega, mega. Dwa srebra i Rzym. Pięknie.
Check it. Check it. Check it out. Check, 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 check it out. Check, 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 check it out. Check, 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 check.
Check it out. Check it out. Out, out, go, go. Out, out, go, go. Check it out. Check it out. Check it out. Check, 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 check.